Shin, hen, han, shin, sien, sion, sien, sion, sien, sien.
Ale chłopie, zamknij mordę, debilu. Kurwa, mi się pobiera. Ej, stary, nie, Epic Games, nienawidzę tego, na chuj ten istnieje to.
Ja stary za każdym razem jak się loguję, loguję na Epica, to nie pamiętam hasła.
A, no to napisz im tak.
Ja napiszę im, stary, napiszę im tak, tak, ej, na chuj wy robicie tego Epic Gamesa, skoro jest już Steam, nie rozumiem tego. <laughs> Mam pytanie, czy możecie usunąć...
Kurwa, jak ty tak szybko to pobrałeś, zwierzak?
No mówię, że światłowód, kurwa!
Mam światło.
No ale to co ty masz kurwa za światłowód, że tak szybko?
No to petardę, kurwa! Ja wiem, że ty technologię poznajesz dopiero, ale kurwa.
Petardę. Dobra, widzowie, pamiętajcie proszę, każdy ma być czarny.
Oho, zaczynamy, kurwa.
Ponieważ... No co, no bo kurwa, żeby...
Ponieważ biali nie mają wstępu!
To ty gadasz, debilu, chodzi o to, żeby skiny mieli takie same. Dobra.
No kurwa, kto nie jest opium?
Dobra, rozpierdalamy. Jak mnie kurwy będziecie łapać, przysięgam, nie?
Nie.
No spierdalać! Ej, jak się łapało?
Lewym myszki.
Lewym myszkiem.
A z kontrolę masz y, z takie do przodu.
Jestem zjebem, jestem jebanym idiotą.
Kurwa, ale jestem kwadratowy w to po tym golfie.
Ja też, ja pierdolę.
No, o jest, jest, kurwa, golf jest zrobiony. Pata, pata, pa. O kurwa, pon!
Kurwa!
Pon, pata, pon.
Gdzie jesteście?
Ja na tym kurwa karuzeli.
Stary, jak, jak nie dojdę do finału, to nowe lobby, przypominam.
Nie, kurwa, nie, nie robisz.
Oczywiście, że tak.
Ja jestem na, jestem na byczkach, jestem na byczkach.
Ja też jestem na byczkach.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Już skaczę, który...
Może być kłopot.
Dobra, jest! Mamy to!
Nie! dwadzieścia osiem, no.
Najlepszy gracz, kur... Fall Guys,
Nie zrobiłem.
A, ja nie
Nowe lobby, nowe lobby.
Fall Guys.
przyszedłem, ja też nie. Nowe lobby, nowe lobby.
Nowe lobby, nowe lobby. Nowe lobby, Michał.
No co wy, ja gram solo.
Nie, nowe lobby, kurwa.
No co, to se zrób se nowe lobby, kurwa, swoimi dwoma widzami.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, kurwa. Nie. A co, przepraszam, teraz co? Mania wielkości masz?
Ty, kurwa, nie możesz akurat mieć mani wielkości, bo masz metr sześćdziesiąt, kurwa. Jeb... W kapeluszu, w kapeluszu.
O, a ty masz wielkie dupsko, kurwa. Panie Gruszka, kurwa.
A nie gruszka.
Panie Gruszka.
Wolę, kurwa, być gruszka niż literal stick, ty debilu jebany.
<laughs> Boli cię to, co? Musisz być w środku strasznie zgniły, panie Gruszko.
Kijek, kijek golfowy, kurwa.
Gruszka.
On się obraził, bo jego każdy mówi na niego pan Bulwa, kurwa.
Ja pierdolę.
Ty też byłeś stick, debilu? No ja będę, będę stickiem na pewno, już niedługo.
Sticky to będziesz opierdalał, kurwa, kolegom zjebie.
Co?
Stary, obraża cię metr sześćdziesiąt łysy człowiek.
Co? Ja wiem, zostało mu, myślę, z dwa tygodnie życia, kurwa, jeszcze nie będę nim przejmował, nie?
Czy nie będę musiał siedzieć z takim zjebem.
No i nawzajem, nie?
<laughs> A przekleisz kiedyś screena, kurwa?
Dobra, nowe lobby, git.
O, no.
O.
Git, git, znajomi moi koledzy, dla was to robię.
O, tak, tak.
<laughs>
O, dziękujemy.
Dla was to robię, dla was to robię.
Ale miły kolega, kurwa.
Ta, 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 dla was to robię. Co to jest? Wszystkie rundy, nawet te ze skarbca. Co to jest?
Może jakieś te już nie ma ich już, może.
Robię to.
I trafiły.
Ale jestem gotowy, trzymam shifta.
Dobra, uwaga, uwaga.
Ale mały jest delay, szybko weszli.
Ale cyce!
Co?
Motorówa.
Ja pierd... Ja nie mogę z nim siedzieć, widzowie. O kurwa, jaka mapa!
Co to za mapa?
Milkshake milk bubble drubble with X X X milk.
Weź zamknij pysk.
Co ty pie... Zamknij pysty, kurwa.
Lecę, kurwa!
Ej, zajebiste!
Woohoo!
Ty masz dobre tarcie, grucha pewnie, co?
No.
<laughs> O kurwa, to żeś powiedział.
<laughs>
No ogólnie to, ej, ogólnie to było, ogólnie to było zabawne, nie?
Dobrze, Kamileksior. Jazda z kurwą, Kamileksior, dobrze.
Ale wypłaty to sobie możesz kurwa poczekać.
<laughs> Zobaczyć przez słomkę, kurwa.
Myślę, że, że, że kurwa będziesz ten, następne, następnym jeszcze dwa lata będziesz wpierdalał kurwa ten, racje żywnościowe.
<laughs> Nieźle, Michał, nieźle.
Jak cię kurwa spotkam, to przez rurkę będziesz jadł do końca życia, to kurwa.
O, naprawdę chcesz mnie spotkać?
On już wpierdala przez rurkę.
Jak miło! Robimy grilla?
<laughs> Ta.
No ja już przyszedłem.
Proszę.
Ja pier... jak wiesz, jak spotkasz się z rzeczywistością.
Let's go! Skok do dziury!
Michał ma takiego fajnego tazera, nie? Myślę, że przetestuję go na tobie.
Mam, mam, mam.
Masz taser? Serio? Masz serio taser?
No mam, ta.
A chuj ci taser.
No kurwa, do obrony własnej.
Do, do takich jak ty, kurwa.
A, bo ty pizda w, w świecie, a w necie, znaczy w necie ta, kozak, ta?
Co?
To to było jakoś tak, ta?
Co?
I dlatego masz taser na chacie?
<laughs>
Ta, ta, wszystko wiadomo.
Kurwa, ty, nigdy nie widziałem tych map, stary.
Balon. Noszę taser na moich psychofanów, bo się ich boją.
Fajne są, no.
Mam pytanie do ciebie, stary. Zamkniesz tą pizdę głupią?
O, czy mogę zdjęcie? Taser, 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 kurwa! <laughs> Mam lęk! Nie podchodź! <laughs>
To jest taki kurwa złomiarz jebany. Ty, ale co tu się rozpierdala, bo ja nie wiem.
Ranger jest takim kurwa cringerem. Ej, co ty robisz? Co tu się
Nie wiem, nie
Ja nie
robi?
wiem, nie wiem.
wiem, nie wiem, nie wiem, co mam tu robić.
A, te kulki chyba się trzyma, tak? To trzeba graczy wypierać piłką.
Kurwa.
Widzisz, wybuchy wypierają cię do wody.
No wiem, ale te, to się jakby niszczy się teren, czy nie?
Nie, ludzi, ludzi chyba wywalasz.
Nie, nie, nie.
Ludzi masz wywalić tymi balonami.
A, okej. Wielkie balony to dla ciebie!
Masz wielkie melony, cycochy!
Nowe lobby, mordo.
Cycochy pycha!
No jak nowe lobby? Ale to samo, to samo zrób, bo to fajne.
Dobra, spoko. Tak, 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 luz, luz, luz.
A serio wy, wyjebało cię?
Ta, wyjebało mi kurwa tego. Wyjebało mi stary, skraszowało mi gierkę, nie wiem, o co chodzi.
A, no to nie, no to, to nowe lobby jak tak. Od łykania kutasów kolego.
No, no.
<laughs> Kurwa, no nie mogę.
Fajnie, jakbyś kurwa stracił głos tak do końca życia.
<laughs> Ja pierdolę.
Przestań tak mówić, kurwa. Przestań tak mówić.
Dobra, uwaga, kod widzowie. cztery dziewięć C D H.
Nie.
A graliśmy ostatnio z czajnikiem w tego. W Brain Showa, wiesz?
Tak? Kto pytał?
Michał. No.
Ta?
No,
Fajnie to
My byliśmy pierwsi, co wzięli czajnika.
nie.
skopiowaliście, kurwa, bo u mnie czajnik był na Y F L Game Show.
O, okej.
Więc mam to w pizie.
Stary, u nas każdy influencer był jako pierwszy, także możesz
Ta, no dokładnie.
No ta, ta.
ewentualnie...
Jesteśmy po prostu yy, trendsetterami w łączeniu różnych
Masz...
Trendsetterami, ta.
uniwersum. Ale spoko, kopiujcie, kopiujcie od najlepszych, więc luz, dla mnie to luz.
Ta i... A co?
Wiadomka, wiadomka.
Pewnie u, e... pewnie u Ewronika, co?
Nie, u Diableso.
O!
A, no, no, no to to samo.
No, to jedno i to samo.
Nieprawda, nie mów tak.
Ten, ten sam twór.
<laughs> Aha, Krawcu pierwszy X D.
Nie mów tak. Nie mów tak.
Dobra, tym razem mi się uda.
Ja pierdolę, jak to?
Jest.
Dobra, widzowie, to było specjalnie. O kurwa, ale skrót. Oho, co to jest? Bzdurne bramki.
Nie wiem, ale jakieś slajdy znowu. A to nie jest to, co się otwiera. O kurwa.
A to inne.
To jest to, co się otwiera, no. Zżygaj się, kurwa, tego mikrofonu, zjebie.
Uch, ale siadło jeszcze kotlecikiem kurwa schabowym.
O, o, mm, mm. Mortadelka ci się odbiła, co?
U, ale bym zjadł kotlecika schabowego.
O, ja właśnie miałem taką kurwa fazę, żeby zjeść i kurde w końcu mi się udało dzisiaj.
Pojebie, pojebie mnie zaraz!
O,
Dobra, proszę.
Dawaj, dawaj!
jestem, nice, S.
O,
Jest, udało się.
Ale łatwe, ja pierdolę.
jest! O. Ej, wiecie co?
No.
Chyba mam szansę być w tym miesiącu top jeden.
A ja, ja sobie dzisiaj z ciekawości sprawdzałem, no już jesteś na bank.
Raczej kurwa Rybson nie odpali zaraz streama i nie będzie miał pięćdziesiąt tysięcy widzów, żeby mnie wyjebać. Jest to niemożliwe. Ej, co
Co
Co to jest?
jest?
to?
A, mamy przebrać kulkę jako drużyna.
Dobra, dobra, drużyna, let's go! No nie mnie, idioci, kurwa!
Kto jest? Jacy macie kolor? Jaki macie kolor?
Ja mam niebieski, niebieski.
Żółci do boju, żółci do boju!
No nie łap mnie, idioto, kurwa, razem jesteśmy w drużynie!
Żółci do boju! Do...
A na czym działają te procenty? Przecież my jesteśmy w chuj daleko już tą piłką.
Właśnie nie wiem, o co tu chodzi. No na chuj mnie łapiecie, zjeby!
Nie, zbierasz te gluty, te gluty na ziemi, te gluty na ziemi.
A te gluty, gluty zbierajcie, nie.
Gluty, gluty, gluty!
Trzymajcie inne drużyny, ci co nie mają kulki.
No jebany zjebie, jesteśmy razem, ty kurwo
We cztery osoby se poradzimy.
Dawajcie, dawajcie.
głupia!
Poradzimy se we cztery osoby, idźcie, reszta niech trzyma inne
<laughs>
Ja pierdolę, co za
drużyny.
Dobrze, dobrze, turlajcie.
idiota, kurwa, jesteśmy razem w drużynie, zjebie jebany, no!
Dawaj, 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 dawać.
Dawać, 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 dawać.
Dajcie tych z innych piłek.
Debile w chuj, nie, no debile w chuj, no zobacz. Będzie nowe lobby, no bo kurwa jebane zjeby łapią mnie, jak my jesteśmy razem w drużynie, kurwa.
Co, już? Już odpuścił? Już nas nie dogonicie, my mamy sześćdziesiąt trzy.
No, no my, my mamy siedemdziesiąt. Ja mam siedemdziesiąt pięć.
No to nie, no nasza drużyna to są jebane idio...
O.
jebane zjeby, kurwa, chuj w dupę.
O, co jest? Łatwa giereczka, kurwa. Mamy sto procent? Nie, kurwa.
A, pierdolę, dobra.
Ej, niebieski! Jest, dobra, mam.
Dobra, chuj wam w dupę, kurwa, śmiecie. Akcji Szewyt, chuj wam w dupę, śmiecie jebane.
Nowe lobby.
Wychodzę.
Nie przejmujcie się, nie przejmujcie się, jesteście super.
Nowe lobby.
Dobra, zwierzak, wychodź.
Na chuj mnie, kurwy, łapiecie, skoro jesteśmy razem.
Wychodzę, wychodzę.
Raz moglibyście sobie odpuścić, wy kurwa, jebane śmiecie. Dobra, masz. Macie kod.
Dzięki.
Jakbyś był gejem, Michał, to jaki typ faceta by ci się podobał?
Na pewno nie ty, brzydalu jebany.
O, kurwa. Ty byś był w moim typie, wiesz.
Ale mnie to nie obchodzi.
Odkąd jest źródełkiem.
Hmm.
<laughs> Jeba, kurwa, gold digger.
<laughs>
O, zwierzak jest takim gold diggerem.
Jest, jest.
Co jestem, kurwa? <laughs> Co jestem?
Gold digger.
Ale że dlaczego? W jakim sensie?
No bo...
No stary, tu, ze, tu do Evrona, tu do Diablesa.
Ja pierdolę, mogę z, ze znajomymi grać w gry, kurwa?
Przecież ty nie masz pra...
Jesteście pierdolnięci?
Znajomymi, znajomymi.
Ta, ta, znajomy, kurwa.
Wy jesteście rozjebani, kurwa.
Przecież ty nie masz prawdziwych znajomych, twoje jedyni znajomi to, to przypadkowo sławni streamerzy.
<laughs>
Aha. Niemiło, Michał, powiedziałeś, wiesz?
No ja słyszałem, że się wypiąłeś na wszystkich swoich takich
Na kogo,
<laughs>
kolegów z Ej, właśnie, dzisiaj rozkminiałem, G T R P już upadło w Polsce chyba, nie?
kurwa? Sady. Chyba ta.
No właśnie, co jest kurwa z G T R P?
Chyba ta. Chyba już poszło, papa.
Serio?
No, no, serio. No bo kto ci streamuje duży grę?
Jebany krawcu, kurwa, śmieć!
Jeszcze.
Jebany kurwa krawcu śmieć!
Kto ci streamuje duży? No nie ma nic, nie?
Fajnie, jakby zwierzak upadł.
Co, ja bym miał streamować?
Upaść, upaść byś miał.
Ja upadł? A ja się nawet, chłopie... No. Jestem cały czas na wyjebaniu.
O, przeszedłem.
<laughs> Ale masz palemkę, Michałek. Bardzo ładna.
Nie komentuj mnie.
Dobrze, przepraszam.
Wy się w ogóle...
Nie komentuj mnie.
Wy, to tak, wy się w ogóle lubicie?
<laughs> Nienawidzę tej kurwy!
Szczerze to niezbyt, nie?
Szczerze?
<laughs>
Nienawidzę to, ale ludzie mi piszą komentarze, stary, żebym przeprosił zwierzaka i go biorę z litości.
Ta, ta, ta.
Z litości.
Ale to samo, przychodzą i tak pytają się, e, co myślisz o Young Multi?
Szczerze to off-stream nigdy nie gadaliśmy.
Ja mówię, nienawidzę tej kurwy!
Tak naprawdę to po, poza streamem nigdy ze sobą nie rozmawialiśmy.
No.
No to prawda.
Co?
Mógłbyś kurwa zamknąć pizdę?
<laughs> Pewnie.
<laughs> No, mamo.
O kurwa.
Jest godzina dwudziesta dwadzieścia osiem, ciągle mam te...
<laughs>
To jest piąty telefon.
Dobra, dobra. Rysz...
Patola!
Kurwa, spadłem.
Ryszard.
Ryszard Draniu, oddaj rower!
Ja pierdolę, Nie przejdę tego.
Rozbiję mnie zaraz.
Bo co to za mapa?
O kurwa.
Figle.
Skoczne figle. O nie. A gdzie są te obręcze?
Pozdro. Się pojawiam pewno.
Nie wiem. Niezłe spostrzeżenie.
Ty, gdzie są te obręcze? A!
No pojawiam się pewno na mapie, kolego.
Dobra, jedną mam.
Chyba jedną?
Drugą.
Dobra, mam. A jak się odbijać wyżej?
Jak się odbijać wyżej?
Chuj cię to obchodzi.
A, spację, spację naciskasz podczas...
Aha!
Y...
O, czemu nie mówisz kurwa od razu?
No teraz odkryłem, kurwa.
To nieźle, kurwa. Dobra, odpadam nowe lobby.
Teraz odkryłem, kurwa, nie wyzywaj mnie!
Dobra, chuj w dupę, kurwa.
No kurwa, bo mnie biją ciągle.
Wiem, Kamilek Power.
Ja pierdolę, ja mam trzy
Dobra, mam
Nie chce mi się
obręcze.
trzy na piętnaście, no ja też mam trzy.
grać.
O. I dobra, przejdę to.
Ja też!
Przeszedłem.
Ty, zostały mi trzy, trzy mi zostały.
Jest! Kurwa!
<laughs> Udało mi się.
Jest, mam! Ostatni wziąłem, ostatni! Ja pierdolę. Yamete!
Dobra, nie gram z tobą nigdy już, stary.
Czyli jesteś jeszcze zjebem po prostu, tak?
Multisan? <laughs> Ale go skrzywiło, kurwa.
I on się cieszy.
O, to jest ty, basic mapa. To taka jedna z pierwszych, nie?
Weź, nie gadaj.
Przepraszam. <laughs> Michał się załamał już się nie.
<laughs> Nie słychać tego, no kurwa!
Szczerze, serio, fajnie, fajnie jakbyś stracił ten głos.
Kurwa, masz mnie goni. Kurwa nie, przysięgam, kurwa, przez ciebie przegrałem.
Kurwa mać mnie go.
Nie.
Wyłączaj komputer.
Nie, przez ciebie przegrałem, kurwa. Muszę wyłączyć to lobby.
Nie, nie wyłączaj tego lobby.
Wyłączyć... Idzie, zaraz zżygam się jeszcze, mam taką czkawkę, że nie wytrzymam zaraz.
Biorę zaraz młotek i rozpierdalam modem.
Nie możesz modemu rozpierdolić. Potrzebujesz do pracy.
On w sumie już jest takim dziadkiem.
No jest, kurwa.
Ale co wy mi obgadujecie, kurwa, śmiecie?
<laughs> Nie obgadujemy, bo ty tu jesteś.
Słyszysz, to nie jest obgadywanie, jeżeli ty jesteś.
No właśnie, to nie jest obgadywanie.
No idź stąd, idź stąd, a nie narzekać, że się...
Michał, no. Zdjęcie.
Czemu ono doszło dopiero teraz?
Gdzie się zrespię? Gdzie się... Odpadasz? Oj, oj, oj.
Jesteś psychiczny.
Ale ja cię teraz go nie wysłałem.
Jesteś psychiczny, wysyłasz mi zdjęcie, gdzie masz kurwa kotleta na talerzu.
Mm.
Jesteś nienormalny.
To nie ja wysłałem to zdjęcie kotleta.
Biedna Zuza.
A kto?
To zwierzak.
Boże jedyny.
Biedna Zuza, F.
Zaraz się zżygam, serio. No bo ja jej wysłałem stare zdjęcie kotleta około szesnastej, bo chciałem się pochwalić, że zjadłem kotleta, ale tam nie było zasięgu i M M S-em to poszło i, i dopiero teraz o dwudziestej drugiej do dwudziestej, o dwudziestej trzeciej jej przyszło zdjęcie, losowe zdjęcie kotleta ode mnie. W S M S-ie.
<laughs> No
<laughs>
<laughs>
dobra, no to to trochę dziwne.
To jest ten etap, że my już nie mamy po prostu o czym rozmawiać za dnia.
Tak, nie mamy, nie mamy o czym rozmawiać i więc musimy...
Tak.
Więc wysyłasz mi kurwa
Zdjęcie kotleta.
No dobra.
<laughs> Idź stąd, idź stąd. Idź stąd.
Dawaj, te, dawaj test tasera na żywo.
No kurwa.
Kapciem go, Zuza! <laughs> Tasera, tasera. Taserem go! Będzie content, Zuza! Taserem!
Jaka patologia, kurwa.
Kurwa.
Ja nie słyszę, co ty mówisz do mnie, kobieto. Daj mi grać w Fallen Guns.
Daj mi żyć!
Powiedz jej, że ratujesz
Fasolki.
Ja ratuję klasyka, kurwa.
klasyka, no może to zrozumie.
A ty mnie tutaj męczysz i, i brzęczysz mi nad uchem.
Ta, ta.
A ja coś stanie, jak ci się...
Czy się brzęczysz?
Nic się nie stanie, zostaw tą klawiaturę.
Męczy i brzęczy.
To jest moja własność, no przestań!
Oho.
Ja pierdolę,
Oho.
Bo mnie kurwa No kurwa!
spa... Znowu.
Przestań!
No i spadłem, ja pierdolę, no
Moją grę!
Tam się dzieje, kurwa.
weź! <laughs> Nie, no ona mnie wkurwia!
Patola! Patola!
Weź, spierdaj już stąd.
Ej, wy jesteście ci cali magiczni?
Ej, ale nie, ale... E.
Ta, jesteśmy ten, magiczni, no. Gocha mnie męczy, kurwa.
Ma...
<laughs>
<laughs> Nie, Daniel, nie!
<laughs> Miśka już jest w pokoju, nie? To się zgadza.
Kur... Nie!
No, no zostaw!
Nie! Stop, Daniel, nie!
Kurwa, będę się darł jeszcze bardziej, będę się darł jeszcze bardziej. Nie, no spierdaj.
Daniel, nie!
Nie no, chłop
Nie!
<laughs> No kurwa!
kupuje, kupuje własny dom, żeby nie móc wydrzeć ryja, nie?
Ta, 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 no, no, no.
No, dobra, nie chcę się, wyłączam streama.
No i jeszcze, jakby cię interesowało, co jeszcze robiłam, to yy, posprzątałam pod prysznicem.
O, bo się zesrałeś, kurwa,
Dobra, Michała, czy ona ci spyta, co
Nie
rano i
ty robiłeś?
zasrałem się, zamknij ten ryj, kurwa, zwierzak.
zostawił, kurwa. Zasrałeś, zasrałeś prysznic, kurwa.
Jeb debilu. Kurwa,
To oni tak
Zasrałeś prysznic,
zamknij tego
słyszą, no.
kurwa.
ryja już, kurwa.
<laughs>
Znaczy ciebie to nie męczy, że tak ciągle krzyczysz na wszystkich.
No, prawda.
Męczy mnie to, że tu jesteś i nie mogę grać w Fallen Guns.
Aha. Aha.
Wiesz co, śpisz na kanapie, przegiąłeś pałę.
No, nieźle.
Skoro męczy cię moja obecność, nie masz prawa wchodzić do domu sprzątniętej.
Idź stąd. Idź stąd, <laughs> idź stąd.
Nie masz prawa, śpij sobie na tym futerku. I tyle
Będę spał w burdelu. <laughs> Będę spał w burdelu. Będę spał w kartonie.
śpij sobie.
Dobra.
Nie masz wstępu.
No
Nie no, on chyba nie
Widzowie, przepraszam za tą patologię.
odpadam? Ty, odpadłem.
transmituje całego dnia.
Odpadłeś?
Kurwa.
Bardzo ci dobrze tak.
Nowe lobby, nowe lobby, nowe lobby.
Bardzo ci tak dobrze, dziękuję. Bardzo ci tak dobrze.
Za co dziękujesz, to jest kurwa kawiarnia?
Idź stąd! Będę spał w burdelu, będę.
Ja czekam tylko na taser, stary.
Nie ma żadnego tasera. Tutaj noże latają. <laughs>
<laughs> Ale być niczym.
Noże, kur...
Tutaj nie ma taserów, to są od razu noże. Oczywiście takie drewniane, jednak jednorazowe. Ej, dobra, ale co ja mam naciskać?
Guziki.
Ale które?
O, co ty k***a nie powiesz?
Strefy macie, zobacz, takie...
No co ty robisz? No Zuza.
Czekaj, tak? To są te...
O, plus jeden punkt.
A, złote guziki, złote guziki, złote guziki.
No nie daję rady, kurwa.
Plus jeden punkt.
Ta, złote guziki, złote guziki, złote guziki.
Psychicznie czy fizycznie?
Żegnam, kurwa. No nie mogę, nie mogę, no nie mogę znaleźć.
Co, odpadliście?
Ja mam dobrego spota.
Dajcie mi nacisnąć, proszę.
O, przechodzisz! Ja.
No nie no!
Dawaj, Maniek, dasz radę.
Stary, no nie, ja nie widzę tych punktów, kurwa, nie? Zajeb... mu.
Dasz radę, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Para, pa, pa. Dobra, spokojnie. Osoby,
Kurwa.
Do
przecież to tylko on nie daje rady,
No gdzie jest
jednego worka dorzuć.
dziadzia?
kurwa, jakiś przycisk?
Pani Gruszka!
Słyszysz, że dziadzia to psychiczne trochę już.
Tu trzeba naciskać guziki, panie Gruszka.
Zamknij mordę, kurwa.
Panie Gruszka. <laughs>
Nie, no nie, no nie.
<laughs>
No nie, no nie!
Sześć osób!
Dasz radę, dasz radę, tylko znajdź guzik.
Ale nic się kurwa nie robi!
O. Innym owockom już się udało!
O, masz.
Dobra, jest. Mam.
O, ma, dobra.
Dobra. A zaprosisz mnie na grilla?
No? Jak tylko muszę zrobić renowację.
To ja zlikuję twój adres.
O, no to chuj. To nie zaproszę.
<laughs> To ja zaproszę widzów.
Zaproszę.
Ja pierdolę.
Ja nie wiem, czy kur... tego twojego pcimia dolnego kur... jeżdżą jakiekolwiek autobusy, chłopie.
Oho.
Koleżko.
<laughs> No co, koleżko, no dokończ, kurwa, czy szukasz riposty, kurwa, w internecie.
Nie, nie, nie będę się tutaj mówił, gdzie mieszkam.
Jebany, kurwa.
A gdzie mieszkasz?
Co? Ja, Jelenia Góra.
Aha, no to już widzowie wiecie gdzie.
To jest...
No to już.
Ha, adres na dniach wam podam.
<laughs> Już widzowie jutro na Discordzie ogłoszenia wlatują.
<laughs>
Ja pierdolę.
A Jelenia Góra to jest na południu?
e, obok Wrocławia. Wałbrzycha, Karpacza.
Ta, ma blisko do mnie niestety.
To wy macie blisko do siebie.
Mam blisko do Michała, mogę go stalkować!
Ta, ale na pewno, ale nigdy go nie, nigdy go nie odwiedzę.
Michałku, jutro jestem!
No na pewno nigdy nie, on nie pozna twojego adresu, to się domyślam.
Nigdy, nigdy go nie... No debilu, no na chuj trzymasz nas...
<laughs> A, co nigdy co?
No na chuj tak robisz, kurwa, jebana.
Zwierzak, a ty jesteś gejem.
<laughs>
Tak, kocham Michała Rychlika. I Kamil, ty się Kamil nazywasz Kamilexio?
No chyba tak, nie?
Kamila kocham też. Wszystkich kocham, widzowie. Ko wszystkich kocham. Dlaczego donaty wysyłacie, widzowie? Dlaczego donaty wysyłacie? Już mam zryty łeb, stary. Mieszka lubi czekoladkę. Babkę. Czekoladkę.
Jaki ty jesteś zjebany.
<laughs>
Ci mam zryty łeb, przecież kurwa. Mieszka lubi czekoladkę, babkę. Troszkę tu.
Ty jesteś taki kurwa randomowy, nie?
<laughs> I'm a savage.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Klasy i buci reci. <laughs>
Ama Cairo! <laughs>
I scratch it and I like it.
Ja pierd... Odwalili nagle, kurwa.
Kurwa!
I'm <laughs> a Kairok.
Ja pierdolę.
<laughs>
Wytrzymam.
Dobra, finał.
I scratch it and I like it. It's healthy and it's...
Ja pierdolę.
I'm <laughs> a Cairo.
Mam dość, kurwa. Jakiś kaz Kazard napisał tak. Powiedz zwierzakowi, że Karkonosze i Jelenia Góra przyjedzie jego mordą po żwirze, jak się nie zamknie. <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, ale to ktoś ci grozi chyba, stary.
<laughs> O nie! K KS K! O nie!
O kurwa, stary.
<laughs> Proszę.
Nie, o takich tematach nie rozmawiajmy.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, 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 to są ryski tematy, kurwa.
Ale tak ktoś napisał tylko, ja tego przeczytałem jak coś.
Tylko, tylko przekazałeś groźbę.
Ja tylko przekazałem groźbę. A gdzie jest Krawcu?
Czekaj, no, ta, czaja, czaja, w prawo dawaj, czaja.
Ja kibicuję Krawcowi. Krawcu, Krawcu wygrywa.
Krawcu, dawaj!
A gdzie jest krawcu?
No Krawcu to wygrał przecież, co wy pierdolicie.
Dobrze, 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 dobrze! No, kurwa, Elza wygrał!
A faktycznie, no.
Jebaniec! Dobra, to jest kurwa jebaniec spoceniec, nie? Dobra, laścika możemy zagrać jeszcze szybko.
Ja wiem, ja wiem. No, wyłączyłem grę.
No to chuj to obchodzi, to nie zagrasz.
No i git w sumie, nie?
Czekaj, w tym polu musisz być.
Ja pierdolę, jeszcze zjeba.
Ja pierdolę, jestem j***em.
Kurwa, spadłem, jeba gówno.
Ja, na, ja pierwsze coś spierdoliłem na dół.
No.
siedem procent mam, a wy?
jedenaście.
dziewięć.
Nie, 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 nie.
dwadzieścia. W dupę, kurwa, tak szczerze, nie?
Ja pierdolę, trzynaście.
Ja pierdolę, ja pierdolę, jestem kurwa nieudacznikiem! Kurwa!
O kurwa, jest...
trzydzieści jeden.
Ja pięćdziesiąt pięć.
Jak kurwa, na czym ty pięćdziesiąt pięć masz?
sześćdziesiąt jeden. No jest broken spocik, stary.
A, tutaj jest najłatwiej chyba, tak? Z tymi, o tak, tutaj jest najłatwiej, no.
Ta, ale się, ale się spierdoliłem właśnie.
czterdzieści pięć, kurwa. pięć osób.
Eee!
Ja pier...
Kurwa, szybciej!
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa! Dwa! Dam radę, dam radę, dam radę.
Nie! Nie dam rady!
Kurwa, sześćdziesiąt siedem, no nie, nie przejdę tego.
Ale masz spota, kurwa, multi. Dawaj, bo nam się udało.
Nie zdążę, nie zdążę, siedemdziesiąt siedem.
Szczerze? Jesteś nieudasem, jak ci się nie uda, stary.
osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt? Ja pierdolę.
Ha, kijem. Nie uda.
Unlucky, unlucky.
<laughs> Beka.
Ciebie, na ciebie w podstawówce mówili bulwa, co?
Ah, pora umierać. Mówili.
Dobra, to jest drużynowe, widzowie! To jest drużynowe!
O Jezu, goń za kitą.
Trzeba trzymać kitę jakąś, kurwa. Zwierzak to niedługo kitę, kurwa.
Kutala!
<laughs>
To jest, widzowie...
Daj, jebę kitę, kurwa, przez niego, nie? Bo mnie wyzywa ciągle, kurwa. Piszcie mu złe komentarze.
Ty, ale o co tu chodzi? Co my mamy zrobić?
Ja mam kitę, ja mam kitę.
Złoty ogon masz złapać, masz złoty ogon złapać.
No ale ja jestem złoty.
Ale ja mam złoty ogon.
No to musisz uciekać.
Aha.
Aha, zachowaj kitę.
Bo to jest drużynowe i teraz musisz uciekać.
Widzowie, no to nie łapcie mnie, kurwa, bo ja mam... Y... No i...
Kitę.
Ła...
Zwierzaka też nie łapcie, bo on niedługo dojdzie kitę.
<laughs>
Łapcie mnie za fiuta.
Wow, najwyżej.
Wow, stary. Mocne, mo mocne
Nie są nieletni.
Wow.
powiedzenie, żeś za zajebał. No kurwa, niebieski, niebieski!
Wow, wow.
Na sto procent mnie gonisz, ty kurwo. Ty mnie gonisz? O kurwa, zajeb kitę.
Pa, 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 ra, pa, pa, pa. Ale spocenie tu widzę, Jezu. Patrz, jakie miny on robi, kur...
Zamknij pysk.
Co on robi, ty?
Nie mogę, bo się skupiam.
On jest pierdolnięty, kurwa.
Zostaw mnie.
Co on, kurwa, robi, ty?
Weź zamknij się.
Dobra, S, S, S!
Przechodzę! Jest!
Kurwa, wykierowałem swoją drużynę.
I co, zwierzak, żyjesz?
O nie, deszcz owoców.
Nie lubię tego, nie lubię tego.
Też nie.
<laughs> Widzowie, jak spotkacie zwierzaka na żywo, będziecie chcieli podbić po fotę, to beknijcie mu w ryj, on się ucieszy.
Co robię?
No, żeby...
Panie Kamilexxior, zamknij mordę, bo już jak mówiłeś takie rzeczy, jak już mówiłeś takie rzeczy, to potem ludzie tak robili, ty kurwo.
Dla niego to jest oznaka kultury, widzowie.
Siedziałem se i powiedziałeś, żeby mnie wyzywali i przyszli mnie wyzywać, ty kurwo jebana, więc zamknij
A ja nigdy nie powiedziałem tak.
Co?
mordę. No tak było.
Kiedy powiedziałem, żeby cię wyzywali?
No co ostatnio?
Kiedy ty tak powiedziałeś?
No pamiętasz, co mówiłeś, kurwa, nie idźcie do niego, debilu, nie wyzywajcie.
Nie wiem, nie wiem.
No to wtedy co Kamilexxior napisał.
Aha, ale to...
A wtedy, no ale to, ale to
To Kamilexxior napisał?
Tak, i ty to przeczytałeś i oni poszli.
odwrotna psychologia poszła, to moja wina.
<laughs>
No ale to on to przeczytał.
No ale to ty żeś na...
Ja tylko, a ja, ja tylko podsunąłem zajebisty pomysł.
Kurwa, esa!
No i
No mega.
<laughs> Łatwe,
łatwe, przyszedłem.
Mega.
przyszedłem.
No dobra, to bekajcie mu w pysk, nie? Powiem to jeszcze raz.
<laughs> Ja pierdolę, jak to brzmi.
Zamknij mordę.
Dobra, bekajcie mu w pysk. Jak, jak, jak mu bekniecie, to możecie później pierdnąć.
Ale pamiętajcie, że w twarz, to ważne ogólnie.
<laughs>
<laughs> Normalnie musicie tak podskoczyć, bo ma metr sześćdziesiąt, więc dacie radę. I, i spartoczyć mu się na twarz. Kurwa.
Nie, czemu mnie, mnie to śmieszy, kurwa. Pierdolę, ja pierdolę, nie!
Ile masz punktów, bo ja tylko dwa.
Ja też dwa tylko.
I co, zwierzak, już zamknąłeś piczkę?
Ta mam Janina moment, wiesz?
Trafiliśmy w twój, trafiliśmy w twój słaby punkt.
Janina moment mam.
Dobra, przestań tak gadać, bo serio ktoś tak zrobi, stary.
Wtedy poczujesz pomoc internetu sobie.
Ty byś poczuł, nie ja.
<laughs> Przestań, nie mów tak.
<laughs> Nie, nie róbcie nic.
Nie mów tak. O, pierdolę.
O kurwa, finał. Jezus, nie lubię tego, w chuj tego nie lubię, nienawidzę tego.
Dobra, widzowie, doszliśmy do finału, ale tutaj niestety koniec naszej przygody. Nienawidzę tego akurat.
Nie wiem.
Kurwa, nie! <laughs> Ty dziko.
A to odpadnę na sto procent.
Ja też już kurwa wiem, co się dzieje, stary, nie?
Bo tu ludzie mają te takie taktyki, że oni tak skaczą po jednym, ja tego nie
Ta, ta.
No najlepiej jest, albo najlepiej jest spaść na sam dół, rozwalać wszystkie te yy, dookoła i jak ludzie z wyższych spadają na dół, to już od razu przegrywają.
umiem.
Dobra, chuj mi w dupę, kurwa, nie? O dwa piętra spadłem.
<laughs>
Oj, kurwa, spadłem chyba na ostatnie piętro.
Dobra! Ja też.
Jestem na ostatnim piętrze. Jesteśmy tu sami.
O kurwa, no. Biegaj dookoła, to osoby, Michał, biegaj dookoła, to ludzie z góry spadną. No, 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 tak po krawędziach.
No i chuj, już mi się ktoś wie, kurwa.
O kurwa, doleciał, dolecieli. To teraz cała czwórka spadnie pewno.
O kurwa, się wjebali do ciebie.
Oj, oj, oj.
O kurwa, teraz odjechałeś, no.
Eee, ale to ku...
Kto wygrał? O!
Kunter John!
Kontroler.
No ale to kurwa, wszyscy się wyjebali w tym samym momencie.
Kont.
On się nie liczy, bo nie był czarny.
No taki...
Dobra, koniec tego.